Biegnąc dołem po mapie Vertigo można skręcić w bok w kierunku rampy albo tak naprawdę zawrócić, bo nie ma już innych kierunków, prawda? Niemniej jednak w starej wersji tej mapy przejście, które obecnie jest zamurowane, było zupełnie otwarte i można było się przemieszczać jeszcze po wielu innych obszarach tej mapy. Co więcej, obok znajdowało się małe, ciemne pomieszczenie, w którym szybko, sprawnie można było wskoczyć na drabinę, wejść na górę i niemal momentalnie zaplantować bombę, bo bombsite A znajdował się w troszeczkę innym miejscu niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni dzisiaj. Vertigo w swojej ponad dwudziestoletniej historii zmieniało się bardzo mocno, do tego stopnia, że dzisiejsza wersja mapy, którą znamy, ma tak naprawdę już niewiele części wspólnych ze swoim pierwowzorem. Także ja jestem Mervo i jeśli chcecie poznać mapę Vertigo, to usiądźcie wygodnie, weźcie coś do jedzenia, do picia i zapraszam do oglądania. Aktualnie znajdujemy się na pierwotnej wersji mapy Vertigo w Counter-Strike jeden sześć. Za chwilę przybliżę wam trochę bardziej układ tej mapy, bo różni się on znacząco od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni dzisiaj. A wchodząc na starą wersję tej mapy, naprawdę łatwo się zgubić. Przywita nas panujący wszędzie półmrok, cienkie korytarze prowadzące do różniących się tylko rozstawieniem skrzynek pomieszczeń, a to wszystko otoczone przez surowe, gładkie ściany. To sprawia, że stare Vertigo dawało zupełnie inny klimat rozgrywki. W tym miejscu warto wspomnieć o twórcy tej mapy, czyli Chris Narbi Oti, który wprowadził ją do gry dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jeszcze w Counter-Strike jeden kropka jeden. Znany jest on również jako twórca innych map, takich jak Inferno czy Aztec, a szukając o nim informacji w internecie można zobaczyć, że całkiem nieźle sobie radzi. Jakiś czas tworzył jeszcze dla Valve, ale później poszedł pracować przy innych grach, seriach, takich jak Crytek, Far Cry, Hunt Showdown, czy aktualnie w Ubisoftie tworzy remake Splinter Cell. Wróćmy jednak do sedna dzisiejszego filmu, czyli historii Vertigo. Abyście lepiej mogli zrozumieć, jak wyglądało stare Vertigo, przenieśmy się dosłownie na chwilę do Painta, gdzie zaprezentuję wam moje skille z rysowania i obiecuję, że dzięki temu lepiej wyobrazicie sobie, jak wyglądało stare Vertigo. Na tym rysunku w tle te przyciemnione kolory to jest górna część mapy, na razie nas to nie interesuje, a te lepiej widoczne kolory to jest dolna część mapy Vertigo. W tym miejscu, tak jak wam pokazałem na wstępie, było wejście do rampy, albo obok mogliśmy skręcić i pobiec takim korytarzem, który w pewien sposób otaczał całą mapę. Już wam rysuję dokładnie, jak to wyglądało. Można było po tym korytarzu biegać, że tak powiem, wokół całej mapy na dole. Tutaj w środku, na dole, znajdował się, znajdował się mały pokoik z drabiną w tym miejscu, po której można było od razu wejść na górę. Dalej te korytarze prowadziły do tego pokoiku ze schodami, tak jak to wygląda obecnie, natomiast te inne tutaj przejścia, inne korytarze były zablokowane i tutaj mniej więcej tak wyglądał ten korytarz i tak wyglądało wejście na rampę w dużym przybliżeniu. Te obszary, które się nie znalazły w moich korytarzach, czyli na przykład schody tutaj, zupełnie nie istniały, resp terrorystów też zupełnie nie istniał, tak samo jak inne te tutaj wszystkie mniejsze, cienkie korytarze. Spytacie w takim razie Mervo, gdzie był resp terrorystów, skoro go przed chwilą zamazałeś? Resp terrorystów znajdował się mniej więcej w tym miejscu. Mam nadzieję, że ten rysunek pozwolił wam lepiej sobie to po prostu wyobrazić.
Mervo, jak w takim razie wyglądała górna część mapy Vertigo? Już wam to rysuję i obiecuję, że też dzięki temu sobie wszystko lepiej wyobrazicie. Jako terroryści, jeśli nie skorzystaliśmy z drabiny, jeśli nie zaatakowaliśmy rampą, no to mogliśmy pobiec naokoło tymi schodami, zawijanym korytarzem na midzie, który wyglądał podobnie jak dzisiaj, natomiast tutaj było zupełnie na luzie, no otwarte, łatwe wejście na bombsite B. Jeśli jednak z tego korytarza nie skorzystaliśmy, no to mogliśmy pobiec midem, który jednak był trochę mniej mobilny niż dzisiaj, bo prowadziło z niego tylko jedno wyjście mniej więcej tutaj. Cały ten korytarz, który prowadził kiedyś na bombsite A, znaczy teraz, nie kiedyś, był zupełnie zamknięty, zablokowany. Stąd prowadził kolejny mały pokój tutaj z drzwiami na bombsite B, który mniej więcej wyglądał w ten sposób, też był przedzielony wcześniej jakimś takim pokojem. Tutaj był obszar mapy, którego dzisiaj zupełnie nie znamy, które nie istnieje, ponieważ bombsite A również znajdował się w innym miejscu. Najpierw wam narysuję może bombsite A, żebyście sobie lepiej to wyobrazili. Przeniesiemy strzałkę, narysujemy bombsite A, był on mniej więcej tutaj. Do bombsite'u A, jeśli zaatakowaliśmy rampą, musieliśmy tutaj pobiec naokoło, wejść kolejnym tutaj małym przejściem, małym korytarzem. Tutaj mniej więcej to wyglądało jakoś o tak. Mały pokoik, mały pokoik. O tak. I był tutaj bombsite A. W tym pomieszczeniu, jeśli dobrze pamiętacie z mojej poprzedniej opowieści, znajdowała się drabina właśnie łącząca górę z dołem. No i tutaj też nie, to, to, ten, ten korytarz nie był jakiś taki wielki, otwarty, tu jakieś takie różne, jakieś mniejsze, ciasne, jakieś przejścia, skrzynki, wiadomo, te pomieszczenia były zawalone różnymi rzeczami. No i resp antyterrorystów znajdował się mniej więcej w tym miejscu. W dużym uproszczeniu tak wyglądała górna część mapy Vertigo. Łapka w górę za moje poświęcenie tutaj w Paincie. <laughs> Do skorzystania z tej drabiny na środku mapy na Vertigo z reguły były potrzebne dwie osoby, jeden terrorysta podsadzał drugiego, bo ta drabina zaczynała się dopiero od pewnej wysokości. Natomiast jeśli ktoś posiadał dobry movement, umiał skillowe skoki, to również mógł samodzielnie się do niej dostać. W przypadku omawiania mapy Vertigo warto wspomnieć chociażby o takim jednym śmiesznym bugu, w którym wyrzucając bombę poza mapę mogliśmy poświęcić wszystkie boty, które leciały ją jak najszybciej uratować. W przeciwieństwie do większości map, które opisuję w tej mojej serii Historia Map, Vertigo nie doczekało się swojej wersji w C S Source. Było w jeden sześć, było w Condition Zero w niezmienionej formie i dopiero wiele lat później pojawiło się w C S G O. Pierwsza ważna zmiana, jestem na respie terrorystów i cały ten korytarz, który wam opisywałem na początku filmu, który wam rysowałem w Paincie, został zablokowany już. Tędy nie można było się poruszać, nie można było w to miejsce wskoczyć, ale pokoik na środku z drabiną cały czas istniał, cały czas można było tędy biec naokoło, po schodach na górę, do mida i wyjść w tym miejscu. I tutaj mapa zaczyna już troszeczkę przypominać wersję, którą znamy, ponieważ Valve otworzyło dach, zlikwidowało ściany, wszędzie dostało się dużo więcej światła, stąd możemy pooglądać, jak to wszystko wygląda wokół, inne wieżowce i nawet jeśli chcemy, możemy stąd spaść poza mapę. Dopiero w jakichś kolejnych update'ach później w przyszłości Valve dodało jakieś tutaj małe barierki, żeby gracze tak często nie wypadali poza mapę, ale O ile bombsite wygląda w miarę podobnie, to jednak dużo rzeczy było naprawdę innych. Można było sobie samemu tutaj chociażby wskoczyć, poruszać się w ten sposób, sprawdzić mida, stąd nawet było widać resp antyterrorystów. Dalej sobie można było wskoczyć tutaj, zajrzeć, co się dzieje na B S-ie, naprawdę więcej takich możliwości movementowych. Nie będę wam porównywał każdej wersji, gdzie tutaj Valve przesunęło jakąś skrzynkę, tu coś, murek i tak dalej, bo tych kolejnych wersji Vertigo później też w jakichś przyszłych update'ach było bardzo dużo i, i naprawdę wiele się zmieniało, ale chcę wam tak pokazać, samemu można było sobie wskoczyć tutaj na tę skrzynkę, jak bardzo jednak różniła się ta mapa, nawet jeszcze te kilka lat temu w porównaniu do tego, co znamy dzisiaj. Resp antyterrorystów w tym samym miejscu, bombsite w tym samym miejscu, można zaplantować bombę, można ją chronić z tego miejsca, tu się schować, stąd też jeszcze widać nawet tutaj jest pokoik dalej, który istniał z drabiną właśnie prowadzącą na dół. I kolejna duża zmiana, Valve usunęło cały mur, który znajdował się tutaj w tym miejscu. Wcześniej trzeba było biegać naokoło, żeby się dostać na bombsite A, natomiast teraz z rampy od razu można było bardziej pobiec na wprost. Tutaj też zlikwidowali mury, zlikwidowali dach na rampę, dostało się dużo więcej światła, pojawiła się drabina, po której od razu tutaj szybciej można było się przemieszczać, także Valve troszeczkę uruchomiło tę mapę, dodało jakichś takich więcej przejść, więcej możliwości poruszania się, dodało więcej światła, graficznie to wszystko ładniej wyglądało, jednak mapa chyba zbyt dobrze nie przyjęła się przez społeczność. Istniała jakiś czas w grze, jednak pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku zupełnie została zlikwidowana, zupełnie zniknęła z gry. Gracze zastanawiali się, czy Vertigo jeszcze do nas kiedykolwiek wróci, czy jeszcze po-, pogramy na tej mapie i na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku Vertigo wróciło do C S G O, jednak w dosyć zaskakującej formie, bo najpierw tylko na skrzydłowym, na bombsite B. Val-, Valve chciało sprawdzić, czy po tych ich wszystkich zmianach, bo zmiany były istotne, za chwilę to zobaczycie, wam pokażę dokładnie, co się zmieniło, czy mapa jest zbalansowana. I, i cały czas ją zmieniali. Pierwszy update, drugi, trzeci, piąty, gdy już byli zadowoleni z tego, jak wygląda bombsite B, przenieśli skrzydłowego na drugi bombsite, na bombsite A i tutaj również testowali ba-, testowali balans na tej mapie. Gdy już uznali, gdy, że jest ok, że gdy już byli zadowoleni z formy tego wszystkiego, to mapa została wprowadzona z powrotem do oficjalnej puli map turniejowych, wyrzucając cache i na najbliższych właśnie turniejach progracze musieli grać na Vertigo. Przyjrzyjmy się, jak ta mapa wyglądała po zmianach, bo zmieniło się naprawdę, naprawdę wiele. Resp antyterrorystów, my już go znamy, był tutaj, ale przez lata wcześniej antyterroryści cały czas respili się w tym miejscu. Bardzo duża zmiana, zupełne przeniesienie bombsite'u na miejsce, które my już znamy, ale wcześniej stary B S znajdował się tutaj. Ten mini boost pojawił się zupełnie znikąd w tym pokoju, tak? My w obecnej on jest teraz w formie przytulonej jak gdyby do tej ściany. Nie ma żadnego pokoiku z drabiną, którym z-, mogliśmy zejść na dół, ale jeśli kiedykolwiek będziecie tędy przebiegać i zobaczycie tutaj leżącą drabinę, bo ona znajduje się do dzisiaj, to zapamiętajcie to, skojarzcie sobie, że kiedyś w dawnych czasach, mniej więcej w tym miejscu antyte-, antyterroryści mogli zejść na dół do pokoiku, który znajdował się tutaj, pamiętacie?
Resp terrorystów, już go tutaj nie ma. Tutaj było wejście do pokoju, tutaj była drabina i właśnie tędy na górę mogliśmy się przenieść. To jest taki mały easter egg, myślę, że z tego powodu właśnie tutaj leży ta drabina. I jak już wam wspomniałem, resp terrorystów zniknął z tego miejsca. Cały ten obszar mapy znowu został zmniejszony, znowu został skrócony i terroryści respili się w tym miejscu przy schodach. Biegnąc dołem na A, mogli tutaj wejść na rampę albo tędy naokoło zrobić takie małe kółko i tędy na górę po schodach. Naprawdę sporo zmian, sporo tutaj Valve namieszało. Dodali barierki, już nie można było tak łatwo wylecieć na, poza mapę. Tutaj już nie ma taki, takiej łatwej komunikacji między midem a B S-em, ale jeśli terroryści przejęli mida, to mogli skorzystać tutaj z takiego łatwego dosyć przejścia i tędy samodzielnie sobie wskoczyć i wejść na bombsite. Z drugiej strony to już tak łatwo nie działało, bo musiały się podsadzić dwie osoby. Z respa antyterrorystów przejście na bombsite B poszerzone, nie ma już tutaj jednych ciasnych, ciasnych drzwi, ale za to tutaj jedne pojedyncze drzwi. Na midzie również powstało nowe przejście prowadzące do bombsite'u A. Przez wszystkie wcześniejsze wersje mapy Vertigo cała ta ściana tutaj była zamurowana. W starej, jeszcze starszej wersji mapy Vertigo również ten mur był zablokowany i tutaj trzeba było biec naokoło rampą w ten sposób i dopiero tutaj wchodzić na stary B S. Także Valve, trzeba przyznać, naprawdę podjęło mocne ryzyko. Na, na własną rękę mapa, mapę, która już miała swoją budowę niezmienioną przez kilkanaście lat, zmienili w ogóle położenie B S-a, dodali zupełnie nowe przejścia, jak to tutaj z respa terrorystów po schodach na górę. Wcześniej tylko mogliśmy sobie biegać tędy na dole. Ucięli naprawdę kolejne spore obszary mapy, żeby było o wiele mniej możliwości poruszania się. Przenieśli resp antyterrorystów na, na inne pole, także naprawdę, naprawdę sporo zmian zobaczyło to Vertigo i jak sami widzicie, no doczekało się ich później jeszcze kolejnych, bo wciąż ta mapa nie do końca przypomina to, co, co znamy dzisiaj, chociaż no już wyglądowo jest, jest coraz bardziej zbliżona. Wyjście z rampy wygląda już podobnie do dnia dzisiejszego, ale Valve w tej wersji z dwa tysiące dziewiętnastego roku zlikwidowało jedno przejście z tej strony. Nawet w dwa tysiące siedemnastym roku w C S G O tutaj była drabina, można było sobie wejść i z tej strony zaatakować bombsite, natomiast w tej późniejszej wersji Valve zdecydował się na zlikwidowanie tego przejścia i tylko z tej strony z rampy można było atakować bombsite. Na wyróżnienie zasługuje również przejście na midzie, o którym wam nie wspomniałem, bowiem tutaj cały czas żadnego pokoju z drabiną nie ma. Nic nie istnieje, ale z mida z jednej strony można było zeskoczyć na dół. Po prostu biegnąc przed siebie, nie traciliśmy wtedy żadnych H P, bo lądowaliśmy na tej małej desce. Gdy ktoś chciał jakoś kombinować i tutaj coś skręcać, spadać na bok, no to widzicie, straciłem dwadzieścia jeden H P, ale był taki jednostronny boost, gdzie no stąd można było pilnować, czy ktoś nas nie atakuje, patrzeć, czy tutaj nas nie pikują, ale na przykład antyterroryści, jeśli przejęli mida, tutaj zasmokowali, coś nie wiedzieli, Mogli spoglądać z góry, mogli rzucić jakieś granaty albo po prostu szybko w ten sposób spuszować i, i gra była dynamiczniejsza tutaj na midzie, natomiast wolniejsze były rotacje i jeśli jakiś terrorysta no tutaj już się zdecydował przyjść i walczyć, no to jeśli chciał się wycofać, musiał biec, zobaczcie, aż tak naokoło tutaj do tych schodów i próbować wchodzić na B S, albo z powrotem aż tutaj wycofywać się do respa, biec, biec, biec z powrotem po tych schodach, żeby mieć szansę zdobyć mida. W późniejszych wersjach mapy Vertigo Valve uznało, że te rotacje są za długie i właśnie dodało kolejne przejście na midzie. Ostatnich takich istotnych zmian Vertigo doczekało się mniej więcej w dwa tysiące dwudziestym roku i później już uległo niewielkim zmianom. Mamy schody po naszej stronie, tak wcześniej zawsze przez wiele lat były zupełnie obrócone. Mamy pokoik, którym możemy po drabinie wejść sobie na górę. Mamy zupełnie tutaj już zablokowane przejście. Pamiętajcie, że w starym Vertigo tu można było biegać po respie, tędy można było się dostać do schodów. Natomiast widzicie, te wszystkie przejścia zostały przez Valve zablokowane i mapa została o wiele, o wiele zmniejszona. Tędy już nie możemy skakać. Kiedyś tutaj były drzwi na górę, tak. Na rampie możemy wskoczyć sobie tu, pobiec naokoło na bombsite A. Mamy porozstawiane skrzynki, mamy tutaj mały boost, mamy to przytulone do ściany, ale wciąż jest drabina. Mamy połączenie na midzie między tymi korytarzami. Mapa w naszej obecnej formie na Vertigo jest o wiele mobilniejsza, o wiele więcej możliwości szybkich rotacji, przemieszczania się w różnym stopniu po mapie. Również w ten sposób tu na midzie możemy pójść w jedną stronę, możemy pójść w drugą, ale tu już nie ma łatwego boosta, nie ma w żaden sposób podglądania B S A z mida, czy w jedną, czy w drugą stronę. Są schody. Tę mapę wersji Vertigo znamy i kochamy. Mam nadzieję, że przynajmniej większość z Was. <laughs> Dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania też innych filmów z serii Historia Map. Do zobaczenia, cześć!